Oj. <laughs> Co to jest? Ja się tego bałem, ty teraz! Co się stało, ty? Czemu tam takie oko było? Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do symulatora emeryta na Mazurach. Muszę iść spać, nawet nie wiem, która jest godzina, bo tutaj zegarka nie mamy. Chyba będziemy sobie musieli taki zegarek kupić. Dobra, śpimy może przez osiem godzin, bo z tego co pamiętam była chyba dziesiąta jakoś tak. No i co, i teraz dzień się rusza, czy co się dzieje teraz w ogóle? Halo? Aha, ale to, ale to która jest godzina, bo ja nie wiem, ty. Czemu jeszcze jest tak ciemno? Ja tu mam gdzieś jakiś zegarek? Halo? Ty, no tutaj chyba zegarka nie ma, nie? Dobra, wiesz co zrobimy? Podniesiemy to, wyrzucimy to, otworzymy tu, weźmiemy to, ale to muszę wyposażyć, nie? Dobra, wyposażyliśmy. Ja muszę dokładnie zobaczyć, gdzie jest ten niedźwiedź. Ty, ja go tutaj nie widzę. Ja muszę sobie chyba zejść na dół. Ty, a ja... Czekaj, ja tu mam gdzieś jakiś zegarek. Czekaj, no nie mogę z tym, nie? Wyposaż. Gdzie tu jest mój zegarek? Gdzie tu jest zegarek? Gdzie tu jest zegarek? Co to są za odgłosy? Gdzie tu jest zegarek? No mnie w konia robi, nie? Ten zegarek mnie normalnie robi w konia. Ja tu słyszę, jakby zegarek chodził, a ja tutaj nie wiem w ogóle, co się dzieje, nie? Ale wydaje mi się, że tak czy siak za chwileczkę dzień wstanie. Chociaż tam jeszcze jest księżyc w pełni. Na gdzie to słońce? Nie wiem. Eee, myślałem, że zgubiłem... Dobra, mamy. Gdzie jest ten niedźwiedź? Czekaj, patrz, tu mamy jedną wyspę. Nie, tu jest... Nie, czekaj, tu jest jedna wyspa. I później tutaj jest druga. Ja zdobyłem... Tu jest ten domek, nie? Tutaj jest ten domek. I tutaj zdobyliśmy sobie ten motor do naszej łódki. I tam z tego, co mi się wydaje... A i tam jest, patrz, tam jest... Tam można sobie normalnie wjechać, ty i za, zacumować, widzisz? I tam jest jeszcze jeden domek? Tu, a nie, to będzie chyba od tej babki, mi się wydaje. A tam? Co tam się dzieje? Tu wszyscy śpią. Nie, ten już łazi. Dobra, czyli ten już wstał, to już możemy pomału zacząć działać, nie? Bo wydaje mi się, że babcia też już wstała. Dobra, ale wydaje mi się, że my musimy sobie tutaj wjechać i tutaj będzie gdzieś ten niedźwiedź. My musimy zapolować na tego niedźwiedzia. Dobra, więc co my robimy? Łódka mi nie odpłynęła, bo jej nie zacumowaliśmy w sumie. Więc ja tak, odkładam tu, cyk, dobra, lornetka niech sobie tutaj leży, żebyśmy wiedzieli, gdzie ona jest. I teraz tak, idziemy do naszej kochanej łódki. Jakie my w ogóle questy mamy? My mamy bardzo dużo questów, nie? Nie muszę patrzeć, zdo- zdobądź cztery i pół litra na, dla Kalwiego, zdobądź blabla, skoś trawę u Mariatty, widzicie? To jest, to jest quest, którego teraz musimy wykonać. I coś się dzieje. I mam nadzieję, że... Odpali on, dobra, odpalił. My tu mamy dwanaście litrów, usiądź. Dobra, płyniemy do niej. Ja mam nadzieję w ogóle, że ona już mi zaakceptuje, że jej skosiłem trawę. O, słońce! Jakie to jest ładne! No nie mówcie, że nie. No przepięknie, jak słoneczko sobie wstaje. Jedziemy do Mariatty, bo ona... To ona mi normalnie jest ten, nie? Da tą broń najprawdopodobniej. Ale ładnie wygląda.
Czajcie, jak my ładnie tutaj mamy normalnie na wschód słońca, czyli jak tu jest wschód, to tam słońce sobie zachodzi. Dobra, Mariatta! Zaakceptujesz mi to, bo najgorsze jest to, że ona już tam pali... ona już chodzi. Najgorsze jest to, że ona już tam paliwa nie ma. Jak ona już tam nie ma paliwa, to czy ja będę mógł wziąć ten zbiornik i trochę tam przelać? Do tego, żeby jej skosić tą trawę? Mariatta! Ja już jestem ready! No zobacz, jak ładnie skoszone! Ty, tu zaś chyba... Tu zaś rośnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Włącz silnik. Jak się wstaje? Tak się wstaje? Dobra. Co tutaj w ogóle leży? To, co to? To jest jakaś paczka, patrz. Co to jest? Ryba? Szczur! Szczur się utopił. Ale tu już chyba rośnie trawa, zobacz, widzisz? Tu już zaś trawa rośnie. Mariatta, skoszone, proszę cię. Myślę, że skończyłem. Myślę, że skończyłem. Tak, wielkie dzięki, nagroda znajduje się na werandzie obok krzesła. Jest! Mamy, moi drodzy, broń od werandy, od Mirindy. Która jest w ogóle godzina, bo ty masz zegarek, mogę spojrzeć. Jest godzina ósma. I tak ciemno? A bo to Finlandia. Podnieś, czekaj, podnieś, strzel, patrz. Przeładuj. Patrz. Nic nie ma. Czekaj, dobra. Wrzucimy to tu. I ona tu miała naboje. Więc ja sobie to wezmę. Jak teraz się podnieść, wyposa. Klawiszologia w tej grze mnie tak irytuje, że to jest niemożliwe, nie? Podnieś amunicję. Dobra, czyli tu jest zawsze jeden strzał, ja? Nie. O nie, to jest full. To. Weź amunicję. Aha, ja widzę, ja widzę, widzisz, patrz, tu jest ten, ostre, a tu jest normalne, dobra. To ja sobie, ja nie chcę jej zabijać. Ja nie chcę jej zabijać, ale nie celuj we mnie, chłopcze. <laughs> Nie celuj we mnie, chłopcze, patrz. Nie celuj we mnie, chłopcze. Nie celuj we mnie, chłopcze. Ja nie mogę, ty fajno laska, ty, dobra. Idziemy teraz zanieść to, bo ja muszę jechać sobie na tą wyspę, popłynąć. Dobra, tu od... Nie chciałem tutaj siadać, tylko chciałem to tutaj odłożyć. Dobra, odłożone i weźmiemy sobie jeszcze amunicję. Dobra, to sobie podniesiemy. Tu są jeszcze, patrz, dwa... A czy ja mogę to wsadzić? Patrz, zrzuć to, weź to, podnieś i wsadź tu. To nie jest Monbazorze, to nie zadziała, nie? Patrz. Ja, zadziałało! Ale spoko! Ale czekaj, bo tutaj mam tylko trzy naboje. E, ja bym, bo ona tam ma jeszcze jedną paczkę. Ja bym chciał sprawdzić. Gdzie to jest? Tu, patrz, tu jest full paczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A jak ja bym, jak ja bym, mogę to przenieść? Podnieść? Nie umiem wyciągnąć tej amunicji chyba, nie? Tej jednej, patrz. No nie da się. Bym musiał tutaj z bronią przyjechać, przylecieć. Mówi się trudno. Bierzemy sobie teraz to, bo mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Plus ósma jest załadowana. Dobra, zasiadamy i płyniemy. Ty, a może ten niedźwiedź się pojawia tylko w nocy? Nie, nie może tak być. Wiesz dlaczego nie może tak być? Bo ja obserwowałem tutaj to z, yy, z tego. Jak był jeszcze, jak był dzień. Więc to nie może być tak, że, że ten, że on się pojawia tylko w nocy. Ale z tego co pamiętam, to gdzieś tutaj musimy sobie popłynąć.
Abyśmy mogli zacumować tam, nie? Tam jest nasz domek, tam jest od tego, co potrzebuje klej. Ten potrzebuje dwadzieścia pięć skrzynek piwa, a tu widzę, tu chyba. Widzisz? Tutaj najprawdopodobniej możemy, ja, ja, możemy sobie zacumować i to jest właśnie spoko. Tylko ja nie wiem, ja nie wiem jak wziąć to, to jest bez sensu, że ja, że ja takiej paczki nie mogę wziąć do kieszeni. No przecież mamy fajne, pojemne kieszenie różowe, więc dlaczego nie możemy tego tam wsadzić? Ja nie mam żadnego pojęcia. Ja tylko wiem, że ja sobie tak bokiem tutaj zacumuję. Czekaj, tak sobie podpłyniemy. Dobra, jesteśmy. Wyłączamy ten badziew. Wstajemy, wyposaż, idziemy na, na polowanie na ten. Na niedźwiedzie. Idzie. Nie, myślałem. Gdzie prowadzi ta ścieżka? O, to jest pytanie. Tu jest kupa jakaś, patrz. To jest chyba kupa od niedźwiedzia. Nie słychać go, nie? Jestem ciekaw, czy ja też te króliczki mogę pozabijać. Wydaje mi się, że tak. Ty, tego niedźwiedzia tu nie ma. On tu wcześniej chodził, ale on się chyba teraz nie zrespił, mi się wydaje. Patrz, mamy różne ścieżki. Idziemy może w prawo najpierw. I zaś tu gdzieś możemy iść, patrz. A tu co? A co tu jest? Je, patrz, pięćdziesiąt, jedenaście litrów paliwa tu jest. Ale ja się wolę pozbyć najpierw tego niedźwiedzia. Mi się wydaje, że on jest na tej wyspie. Dobra, tam mamy jedenaście, wiemy już, że tam mamy jedenaście litrów paliwa. Tu jest w ogóle takie kółko się zrobiło chyba. Widzisz? Ja, ja, ja. My sobie tutaj szliśmy. Dobra, i on zrobił tutaj takie kółko. No mówi się trudno. Idziemy dalej. Wow! No nie ma go. On wie, że ja tutaj z bronią przyszedłem. Ale się przestraszyłem tej muchy teraz. Bo mi się wydaje, że ten, wiecie jak, ten niedźwiedź może nie mieć żadnych odgłosów. Jak on nie będzie miał żadnych odgłosów, to jest znowu kupa od tego. Od niedźwiedzia, widzisz? Bo tu takie duże kupy są. A tu jest ten domek, w którym znaleźliśmy ten tom tom. Widzisz tutaj? Ja i tu są jeszcze kiełbaski, no dobra. No ale on tutaj wcześniej był, ten niedźwiedź. Chyba że on na tej wyspie będzie? Albo na tej ewentualnie? Nie no, nie widzę go. Niedźwiedź! Chyba że on jeszcze śpi, bo do jaskini sobie wszedł? Może on tu ma gdzieś jakąś swoją jaskinię? I on gdzieś tutaj śpi. Ja tak biegam w, wśród tego lasu, ty on mi za chwilę wyskoczy gdzieś. To będzie scena. On był tutaj, on był na sto procent tutaj. Bo ja pamiętam, że jak ja obserwowałem sobie z naszego domku tutaj i widziałem, że tu najprawdopodobniej był ukryty ten, ten motor, nie? Tu to chyba było, albo gdzieś indziej jeszcze. I on tutaj tak jakby się chyba zbugował. A czy ja mogę z tą bronią pływać? Mogę? Ja, ja, mam ją w ręce cały czas, dobra. Najgorsze będzie to, jak ona się zatnie. Dobra, idziemy na drugą wyspę, może on tutaj jest. Niedźwiedź. O, tu jest jeszcze jakaś ścieżka chyba, nie? Patrz tu. Nie, tu jest tylko, tu jest tylko takie coś z lasu. No dobra, a tu nie ma żadnej ścieżki, tu nic nie ma? Ty no nie ma go chyba, nie? Ja tutaj patrz, normalnie, normalnie biegam po tej wyspie, po tamtej biegam, ja go w ogóle nie spotkałem, nie?
Chyba że on się już sam utopił, bo się gra zbugowała czy coś. Co? Dobra, bo ja tą wyspę przebiegłem wzdłuż i wszerz, niczego tutaj nie znalazłem. Tu jeszcze jest taka jedna malutka, więc może tutaj coś znajdziemy, chociaż wydaje mi się, że ta, ta główna wyspa tutaj jest, nie? Taka, może taka główna. A może ten niedźwiedź wcale nie jest na wyspie, tylko on jest gdzieś indziej. I ja myślałem, że on jest na wyspie, a on wcale na wyspie go nie ma, co? Tu coś będzie? Chyba nic nie ma. Tu chyba nic nie ma, no. Zobaczcie, biegamy tutaj. Szukam jakichś dziwnych rzeczy, a tu nic nie ma. Żadnych pre... Oje, patrz! Mushroom season? Je, grzyby! Ale fajnie, że grzybka znaleźliśmy, ale po co mi ten grzybek? Musimy zapamiętać, że tutaj jest grzybek. W lato już jeden sobie tutaj urósł, ale to był chyba jakiś muchomor, bo miał plamki, więc na bank go nie możemy zjeść. Na bank dostaniemy też za to jakiś achievement, że go zjemy, czy coś takiego. I na bank też jest achievement za to, że zabijemy niedźwiedzia. A może on jest tam, na, na głównym lądzie? Nie no, wątpię, żeby tak było. Bo ja go ewidentnie tutaj widziałem na tej wyspie. Czekaj, zobaczymy do dziennika. Nie do telefonu, tylko do dzien... Zrzuciłem tą broń, nie? Ta gra jest katastrofa, ej. Jaka jest ta broń? Czekaj. Tu jest broń jakby, co ja sobie zobaczę do dziennika. Tu jest wyspa, widzisz? Tu jest ta duża. Na tej małej wyspie mamy jakby co? Tam mamy e, muchomorka. Eee, to możemy zamknąć. Wyposażymy sobie broń i szukamy niedźwiedzia. On wcześniej był tutaj. Tu. Ja patrzyłem stamtąd, no stamtąd patrzyłem tu. I tu był ten motor. I on tutaj chodził. On tutaj chodził po tym i on był taki zbugowany trochę. Ale ta, ta wyspa jest tak duża, że on tutaj może być wszędzie. Może ja, może on gdzieś tam teraz chodzi. Myślałem, że za mną biegnie. Może on gdzieś tam teraz będzie, co? A może ja tam gdzieś patrzyłem? Nie, no to jest niemożliwe. Ja na pierwszym odcinku chyba, albo na drugim, na drugim, no na drugim chyba wiedziałem, że, że tu jest jakiś niedźwiedź. Dobra, wejdź, zobaczmy jeszcze raz do dziennika. Tu jest w ogóle kaupa jakieś, tam byśmy sobie też musieli pojechać. Tylko ja muszę naprawić chyba samochód do, do tego gościa, potrzebujemy też turbo do tego. Kaupa, tam najprawdopodobniej sobie możemy kupić, mm, tam jest chyba paliwo. Stacja benzynowa jakaś. Dobra, wyłącz ten dziennik. Bierzemy to i idę jeszcze raz, tylko teraz pójdę tutaj po lewej stronie. Pójdziemy do lasu normalnie. Nie, on tutaj był wcześniej, tu jest ten domek, ja, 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 patrz, tutaj byliśmy. Tak, tak, on tutaj gdzieś chodź, chodź, sobie chodził, on był taki zbugowany tutaj. On tak podskakiwał. Ja, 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 to, to ja tutaj patrzyłem, nie? Zaraz tu. Dokładnie, stąd patrzyłem tu. I tu znaleźliśmy ten, ten silnik cały, tu. Tu, tu leżał. Ty, tego niedźwiedzia tutaj nie ma. Ja całą wyspę przebiegłem wzdłuż i wszerz, jego tutaj nigdzie nie ma. Nie, może, on, może jest tak, że on się po prostu respi czasami. Ja muszę zobaczyć przez lornetkę, czy on tutaj jest, czy go nie ma. Bo wtedy te drzewa tutaj znikają i wtedy widzimy mniej więcej, czy on sobie tutaj spaceruje. A może on po prostu jeszcze nie wstał. Może jest sen zimowy, ja nie wiem, ty. Ale ja tutaj biegam, wcześniej się bałem, a teraz zobacz, mam broń i jego nie ma, ty. Chociaż jak teraz pobiegniemy bez broni, to muszę wam powiedzieć, że ja się będę bał biec bez broni. Bo może być tak, że on się nagle zrespi, nie? Nie siadaj tutaj, tylko odłóż to, no!
Dobra, odłożyliśmy. Idę teraz... Siup, co się teraz stało? Idę po te paliwo. Dobra, tego niedźwiadka chyba tutaj nie ma. Tu wygląda, jakby miał mieć swoją norę, ale... Ale on nie ma tutaj swojej nory. A szkoda. Chyba że teraz jak to dźwignąłem, to on się zrespił? Jesteś tu, niedźwiadku, halo! Niedźwiadku! Mi się wydaje, że my się nie umiemy trafić. On jest gdzieś po drugiej stronie, to później ja jestem tu. Ja idę tam, to on jest tu. Dobra, mamy zdobycz. Możemy teraz odpalać ten silnik. O, za pierwszym razem. I możemy płynąć teraz, wiecie gdzie? Ja sobie popłynę... E, dziennik. Ja sobie popłynę chyba do tego kappa. Chyba że ewentualnie... Nie no, tu też jest jakiś jeden. Ale to będzie taka malutka wysepka. Zaraz naprzeciwko. Papa, niedźwiadku, kiedyś się spotkamy. Mam nadzieję. Chyba że czekajcie, my mamy teraz inny save, bo ja wcześniej pozabijałem ludzi. To może być tak, że on się zrespił gdzieś indziej. Może on nie jest teraz tu na wyspie, tylko on będzie chodził gdzieś wśród la... W ogóle tu też jest jeszcze jedna wyspa. Tam jest jeszcze jedna wyspa. Może tak być, nie? Że on po prostu będzie chodzić sobie gdzieś indziej teraz. A ja mam, jestem święcie przekonany, że on tutaj będzie. Tu naprzeciwko chyba jeszcze jest jedna wyspa. Czekaj, wstań. Dziennik. Dobra, ja płynę tu, a tu chyba jest kolejna wyspa, zobacz. Usiądziemy sobie fajnie, pięknie. Tu jest ten ziomek jeden, tu jest drugi ziomek, a to jest chyba wyspa. Mamy broń. Ja leżę, wszystko fajnie, pięknie. Patrz, to jeszcze chyba jest jedna wyspa. To, tutaj, widzisz? Może on tutaj będzie teraz. Ja sobie to opłynę wokół. O, widzisz, tutaj też coś jest, patrz. Więc teoretycznie tutaj sobie możemy też wejść, dobra. Ja sobie tutaj podpłynę, włączymy silnik. Bierzemy naszą broń i idziemy. Bo tutaj ewidentnie też coś jest, patrz. Ale czy on tutaj gdzieś będzie? Mi się wydaje, bo tak jak się klucze respią. Raz się raz respi w tym oknie, raz w tym oknie, raz w tym, raz w tamtym. To może być tak, że ten niedźwiadek też się zrespił po prostu gdzieś indziej teraz, na tym sejwie. Dobra, tutaj na tej wyspie niczego nie znalazłem. Tu niczego nie ma, tam niczego nie ma, po prostu taka sobie wyspa, dzika wyspa. To gdzie my teoretycznie byśmy teraz sobie mogli popłynąć? Jesteśmy tu na tej wyspie, tu obok jest jeszcze taka mini, mini wysepka, ale wątpię, żeby tam coś, cokolwiek było. I tam po lewej stronie, zobaczcie, jest taki, znaczy po prawej w sumie, taki ala cypelek. I tam chyba są jakieś góry. Bo, bo tak, tak mi się wydaje z mapy. O, tu jest ta mini wysepka. Tu chyba też coś jest. Ja w sumie nie wiem, gdzie ja jestem dokładnie teraz. Tu jest ta wyspa, tu jest ta mini wysepka, a ja muszę popłynąć chyba tam. I tam jest ten cypelek. Dobra, usiądziemy sobie. I tu na tej wyspie chyba niczego nie znajdziemy, nie? Tak mi się wydaje. Bo to taka mini wysepka, zobaczcie. Tu nic nie ma. No, tu raczej niczego nie będzie. Ewentualnie jakiegoś grzyba znajdziemy. To są liście. Przez chwilę myślałem, że to jest grzyb, bo ja się czuję, jakbym grał w Mushroom Season. <laughs> Ale jak sami widzicie, no niestety tutaj niczego nie ma. Więc możemy po prostu płynąć dalej. Ej, jakiś domek ukryty tu jest! Co tu jest grane? Ty, jakaś droga? Czekaj, gdzie my teraz jesteśmy? My jesteśmy teraz... Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. My chyba wjeżdżamy tutaj. Tu jest taki cypelek, widzisz, taki... Taka ala krewetka i ja chyba teraz tutaj wjeżdżam. Tak mi się wydaje. I tu jest jakiś ukryty... Ale to nie, bo to jest chyba też zaznaczone tu, zobacz. Że jest takie na biało, nie? Tu na biało, tu na biało, tu na biało, więc to chyba oznacza, że to są jakieś... Jakieś budynki.
Dobra, siadamy. Podpłyniemy sobie tutaj do tego zioma. Może on nam da jakiegoś kolejnego questa. Czy tu jest ciasno? Nie, tu nie ma ciasno. Tu jest spoko. A i patrz, on ma... Je! Tu są nowe domki, ty, pato. Siema! Brać broń ze sobą? Bo nie wiem, czy on mnie zaatakuje. A, bo to jest rzeka jakaś, patrz, to spływa w dół. To ja sobie tutaj zacumuję, tu, o, patrz. Żeby to mnie tak popychało, widzisz? I teraz powinno być git. Żebym ja nie stracił tych wszystkich moich przedmiotów. Nie no, dobra, jest spoko. Siema, ziom! Tu taka, tu taka, widzisz, tu taka... Taka jakaś ta płynie, jakaś rzeka. Ja jestem całkowicie gdzieś indziej! Ja jestem tu! Ja wiem, gdzie ja jestem. Ja jestem całkowicie gdzieś indziej. Nie, nie. Ja nie jestem przy tej krewetce. Wiecie, gdzie ja jestem? Ja jestem tutaj przy tym napisie kałpa. I tu jest ten most, tutaj, i tu jest, i tu jest jakiś dom. Ja, ja, i tu jest ten domek zaznaczony. No, i to, to jest tu. Ale czy tutaj ktoś jest? Tu możemy ewentualnie sobie wejść do sauny. Tu jest w ogóle nieczynna sauna. Mi się wydaje, że tutaj chyba nikogo nie ma. Patrz, siema. Jest tu ktoś. Halo? Ty, tu nikogo nie ma. Halo? Ty, tu nikogo nie ma. Ja sobie mogę tu ewentualnie usiąść. Co my tutaj mamy? Wódkę. Tu mamy karty do gry. Ty, ktoś przyjechał chyba. Nie, to lodówka chodzi. Kiełbaski, piwsko. Tu nic nie ma. A tu? Tu chyba też niczego. Tu ja mamy, patrz, cukier potrzebujemy. Cukier se weźmiemy, dobra. Wydaje mi się, że ten ziomek, który tutaj mieszka, on teraz chyba jego tutaj nie ma. Może on do sklepu pojechał, ty, a my go okradamy. Ja nie mogę, dobra, i weźmiemy se... A może on tu jest? Halo? Czemu tu nikogo nie ma? Mogę iść spać? Nie, to, to nie jest moje łóżko, więc nie możemy tutaj iść spać. Ty. Tutaj chyba nikogo nie ma. Dobra, podniesiemy sobie to. Wynosimy. Bo muszę znaleźć takich dziesięć butelek albo zrobić wódkę, żebyśmy dali temu ziomkowi, żeby on nam dał plecak. Dobra, to sobie tutaj odłożymy. I idę jeszcze po dwa cukry. On tu... Jo, ma króliczki! Halo, da się tu jakoś wejść? Króliczki! Króliczki! Ja mogę tu wejść, patrz, króliczki, siema! Siema! Nie ustrzelę was, bo to by było już przesada. Czaj, ziomek przyjedzie ze sklepu <laughs> i powie, o nie, ukradli mnie z cukru! Cukier mi ukradli! Tam w ogóle też jeszcze jest jakaś skrzynka pocztowa. Zobaczymy tutaj. On tu chyba przy drodze mieszka zaraz. Tu jest jakaś droga, widzisz? Ale my możemy sobie chyba na samą górę podpłynąć i tam też coś będzie. Dobra, zamykaj ten dziennik. Kto tutaj mieszka? Tam też coś jest, widzisz? Tam jest chyba te kałpa całe. Kto tutaj mieszka? Mak- McConen. Dobra, ja mu drzwi zamknę też, bo on nie wiedział, że go ktoś okradł, ty. I teraz się zastanawiam, czy sobie podpłynąć do góry tutaj, tu pod most i tutaj do kałpa. No może tak zrobimy, bo mi się tam za bardzo nie chce biec, chociaż to już jest chyba tutaj zaraz obok. Dawaj, siadamy i wypływamy, nie? Wydaje mi się, że ta motorówka na spokojnie, ona tam wpłynie do góry chyba. No bez, no jasne, no ty, normalnie jedziemy. O, tu już się szybciej płynie. Bo tu już nie jest po, pod górkę. Tu jest ten most, bo który mierzą... Co to jest? Ty, jakiś prezent. Ja się mogę tutaj przywiązać.
Ty, czekaj no. Bo tu jest jakiś prezent. Nóż? Czekaj. Odłożymy go tu. Nie to. Odłóż to, co masz w ręce. Dobra, jest git. No ale czekaj, jak tutaj sobie mogę przycumować, to gdzie my teraz jesteśmy? No przy tej kałpa chyba. Da się tu jakoś przycumować. Tu użyć tego. No nie działa, nie? Mam nadzieję, że ta łódka mi nie spłynie, co? Ryzykujemy czy nie? Wyłącz silnik. Chyba się nie ruszy, co? Da się ją jakoś przycumować. Pchaj, a tu, tu nic się nie da zrobić, nie? Tu idzie jakiś kabel. Ale to by było na tyle. Wydaje mi się, że ona się nie ruszy chyba, co? Zobaczmy, czy ona się rusza. Dobra, idę. Idziemy normalnie do kaupa, patrz to. O, i tu jest ta główna ulica. Tu jest ten most. No i tu jest ta kaupa, no zobacz. To jest tutaj, nie? No, tu jest most i tu już jest kaupa. No, no, to to jest to. No to ja mogłem sobie przy, przybiec stamtąd. Tu jakieś silosy są. Tu chyba gościu robi ten. Ale ja myślałem, że to będzie ta stacja benzynowa z intra tej gry. A to nie jest to. Co to tutaj w ogóle jest? Julian, patrz, tu jest ta kaupa, widzisz? Julian Kiela Kaupa. Ziomek tam siedzi. Okej, czy ja u niego coś będę mógł chyba kupować, tak mi się wydaje. Tu jest sklep. Czemu ma taki dziwny dźwięk? Porozmawiaj z Jucha. Czego szukasz? Chcę użyć pompy paliwowej. Kup rzeczy. Skrzynia piwa, pułapka na ryby, worek węgla, pompa, zbiornik łodzi, kup więcej rzeczy. Krzesło plastikowe, wędka, pojemnik na haczyki. Do zobaczenia. A ty chcę użyć pompy paliwowej. W porządku, idź zatankować ile chcesz, a potem przyjdź zapłacić. W porządku. Do zobaczenia. Do zobaczenia później. Czy on tutaj ma jaja? Wyposaż koszyk do zakupów? Jakiś podpałka, podpałka Tuska, nie? Tu mamy grill. Tu mamy te noże. Co to jest w ogóle? Jakaś skrzynia. Pojemnik na haki. Jak to ładnie napisane tutaj jest. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć euro. A wiecie, ile my mamy kasy? szesnaście pięćdziesiąt, ty. Co tu jest w ogóle? Pompa zatapialna jakaś. Olej do dwusuwów. Tu jest ta skrzynka, patrz, dwadzieścia pięć dolarów. Czy tam euro. Koszyk do zakupów jakiś. Musimy wyposażyć. Tu jest cukier, a tu są drożdże, patrz! A ja potrzebuję drożdże, nie? Zobacz. Ile my tych drożdży potrzebujemy? Tutaj. osiem litrów wody, cukier mamy. Ile? dwa kilo cukru już mamy. dwadzieścia pięć gram drożdży, spoko. Yy, rurka jakaś farmaceutyczna, poczekaj aż zacznie wiadro dziesięć litrów i pokrywa. Aha. Dobra, czy ja tutaj muszę dolać, jeszcze wiadro musimy kupić. Stosunek paliwa do oleju, pięć litrów paliwa jakiegoś, trzysta mililitrów oleju lub ten. Aha, tu jest stosunek paliwa do oleju, czyli jak to ma działać. Dobra, a tutaj mamy ten przepis. Jakaś rurka farmaceutyczna, wiadro dziesięć litrów i pokrywę potrzebujemy i drożdże. A co to jest w ogóle? Co to jest? Kawa, paczka jakaś do filtrów, tu jakieś mięcho, tu też mięcho, tu są drożdże, a nie ma tej rurki farmaceutycznej, nie? Ale lipa. Dobra, wezmę sobie koszyk na zakupy, wyposaż i kupujemy tak, kupujemy... Kubek nie potrzebujemy, no po co mi kubek? Wiadro kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, także, znaczy z euro dziewięćdziesiąt dziewięć, także spoko. Weź, weź i drożdże.
No i wszystko. I chcę zapłacić. Połóż koszyk na stole. Nie da się. To on zniknął. Dobra, jest. Ile to kosztuje? Zobaczmy. Pip, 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 pip. Pip, pip. A co tu jeszcze masz tutaj? Fajki. To byłoby tyle. cztery trzydzieści cztery. Zapłać. Proszę bardzo. Dzięki, włożę je do torby. O, super! W porządku. Yeah! Podnieś. No i mamy, no i wszystko. Muszę to odłożyć, żeby drzwi otworzyć, naprawdę. Nara! Kup sobie trąbkę do pierdzenia. Dobra, mam nadzieję, że ta moja łódka nie odpłynęła, nie? Bo mamy na razie... A ile w ogóle kosztuje paliwo? A mogę mu włączyć prąd? <laughs> Nie ma prądu! Ale jego to nie interesuje, tam jest w ogóle paczka, ty! Halo! Czemu mi nie powiedziałeś, że tu masz jakąś paczkę? Mogę sobie tu... Czekaj, weno się odsuń, a mogę tu wejść. Halo? Bo ja widzę, że ty masz tam paczkę. Zapałki, no... Bez sensu, ty. Ja jestem ciekawy, ile kosztuje paliwo. Weź. Przymocuj pistolet. Nie wiem. Dobra, ja, ja lecę do tego. Do mojej łódki, bo przecież za chwilę mi ona odpłynie, nie? <laughs> Jaka w ogóle torba, ty. Fajnie, że w tej Finlandii wygląda bardzo... Po... Mi się to bardzo podobnie jak w Polsce, nie? Takie podobne to. Dobra, jestem, moja łódka nie odpłynęła. Także spoko. Ja tak, teoretycznie bym sobie mógł jeszcze popłynąć, zobaczcie, do góry. Tutaj. I tam coś jest, na tym S. Ale nie jestem pewien. Wydaje mi się, że musimy już wracać do domku. Zobacz dwadzieścia pięć kilo, dobra, kleju, to, dobra, spoko, tego, tamtego. Fajna jest ta gierka, naprawdę. Lubię takie, lubię takie życiowe gry. <laughs> Takie o survivalu. Subnautikę lubię, Seven Days to Die lubię, Subnautica dwa czekam, e, No Man's Sky lubię. No ale takie, to, to jest takie życiowe, nie? No zobacz. No dobra, ale ja się teraz tak zastanawiam cały czas, nie? Jak w tej grze się zarabia pieniądze? Bo my mamy szesnaście pięćdziesiąt tylko, nie? Co ja muszę robić to piwsko, czy też tą wódkę i ją sprzedawać? Nie mam pojęcia. I ja się zastanawiam, czy mamy też rurkę farmaceutyczną, żebyśmy mogli zanieść temu ziomkowi, żebyśmy mogli dostać plecak. Bo to też jest mega potrzebne, no przecież ja nie będę cały czas tych rzeczy człowieku ładować do łódki i później sobie płynąć, nie? W ogóle mi się wydaje, że ten niedźwiedź się może gdzieś zrespił gdzieś obok nas. Dobra, dopływamy sobie tutaj, gdzie my mieszkamy. Wyłączamy ten silnik. Ile tu jeszcze mamy paliwa? osiem trzy, a tu jest jedenaście dwa. Dobra, ja sobie wezmę to wszystko, bo mi się wydaje, że tutaj mi ludzie mogą rzeczy kraść. Tak jak ja im, innym kradnę. Rurka farmaceutyczna, czy to jest to? To jest chyba to! Ja, ja, ja to już wcześniej widziałem. To musi być to. Więc ja sobie to położę tutaj, nie? Dobrze, że to się nie strzaskało. Ale czekaj, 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 bo ja mam wiadro, a nie mam wody. Bo on tam mi pisał, że ja nie mam dalej pompy. To jak ja mam... A może ja mo a mogę wziąć stąd wodę z jeziora? Albo po prostu będziemy zbierali tą wódkę. Tak, żeby uzbierać dziesięć litrów. Dobrze, że się nie poczaskała. Patrz, wyposaż, weź przedmiot. O, mamy wodę. Mamy pokrywę.
I mamy drożdże, nie? Ja muszę wiedzieć czego ile. Bo to jest tutaj wszystko dobrze opisane. On potrzebuje ile tego? cztery i pół litra kleju potrzebuje. A ja z tego zrobię osiem litrów. Wiadro, dziesięć litrów i pokrywa. Rurka farmaceutyczna. Mamy, mamy cukier, mamy drożdże, nie mamy wody. dziesięć litrów, osiem litrów wody. No ja nie mam tej wody, nie? No zobacz, jak ja próbuję tutaj odkręcić, to mi pisze, że muszę mieć do tego pompę. A nie mogę nalać po prostu tak, o, z tego? Albo od kogoś weźmiemy, o! Może ktoś inny ma wodę. A może stąd weźmiemy po prostu, da się? Patrz. Mamy? <laughs> Nie możemy. Nie, jest! Chyba nie? Nie, no puste. Woda jest! Patrz, siedem litrów. Dobra, jest, siedem dwa. To jeszcze trochę. Ile teraz mamy? sześć litrów. Bez sensu, ty. Ile teraz mamy? dziesięć litrów, za dużo. Wyposaż. Mogę to wylać jakoś. No, pusty. Oh my god. Czekaj, bo to trzeba tak chyba zanurzyć tylko. I to wtedy się robią te litry chyba. Ciul, zaś puste, nie? Ja nie mogę wytrzymać psychicznie z tym, nie? I zaś dziesięć litrów. Wyposaż. Czemu nie mogę, te, nie mogę tego wylać? O, tu mamy chyba... Ja muszę mieć idealne osiem litrów, ty. sześć litrów mamy tylko. No to co on zrobić w ogóle? Aha, czekaj, czekaj, czekaj. Ja mogę to podnieść. Ja mogę to jakoś... O, jest osiem litrów! Dobra, mamy, mamy osiem litrów. osiem przecinek zero dwa. Będzie git. Jest spoko. Tu se zrobimy, pa, tu. Dobra, i co dalej tutaj jeszcze mamy? Drożdże. Czekaj, bo tu jest... My to zrobimy na następnym odcinku, bo ja nie wiem w ogóle, co się dzieje.